W białych zim, białych wierszach, złotych sierpnia pokojach, moja miłość największa nie wie nic, że jest moja. Czas ją syci jak wino, wyobraźnia upiększa moją miłość jedyną, moją miłość największą. I nic nie powiem jej, broń Boże, nie powiem nic umyślnie, bo póki milczę, to ją mnożę, gdy wyznam, wszystko pryśnie. Więc nie wyśpiewam mej miłości, nikt nie wie, co się dzieje i nieświadoma swej piękności, niech w myślach mych pięknieje. W białych zim, białych wierszach, złotych sierpnia pokojach, moja miłość największa nie wie nic, że jest moja. Czas ją syci jak wino, wyobraźnia upiększa moją miłość jedyną, moją miłość największą. Może kiedyś po latach jednak szepnę nieśmiało, kiedyś tamtego lata strasznie panią kochałem, a ty przerwiesz w pół zdania me wyznania zabawne. I ja pana kochałam wtedy latem i dawniej. I nic prócz małej chwilki żaru nie łączy nas, kochana, w tym dziwnym życiu, śmiesznym balu miłości niewyznanych. Bladym tancerzom gra cichutko orkiestra salonowa, a pod orkiestrę każdą nutką podpisać można słowa. W białych zim, białych wierszach, złotych sierpnia pokojach, moja miłość największa nie wie nic, że jest moja. Czas ją syci jak wino, wyobraźnia upiększa moją miłość Moją miłość największą, największą, największą. Moją miłość jedyną, moją miłość największą, największą, największą. Moją miłość jedyną, moją miłość największą, największą.
Reniaczku mój najdroższy, pozdrawiamy cię tutaj wszyscy zespołowo, żebyś pamiętała, że masz w nas wsparcie i e, no i co? Wszystkiego najlepszego na swoje, e, nie wiem, osiemnaste urodziny dokładnie.
osiemnaste Przesyłamy mnóstwo buziaków.
I dużo, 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 dużo zdrowia. No i widzimy się i słyszymy niebawem.
Czekamy do zobaczenia.
Tęsknimy.
Reniu, ja tylko od siebie chciałabym dodać trzy grosze i życzyć Ci wszystkiego najpiękniejszego pod słońcem, żebyś tak jak do tej pory potrafiła cieszyć się z małych rzeczy i czerpała życia z garściami. Wszystkiego dobrego, kochanie. Buziaki.
Reniu, kochana, z okazji urodzin wszystkiego dobrego od y, w, prawdopodobnie najlepszej sekcji na świecie. Rafał dołącza się do życzeń. Y, wszystkiego dobrego. No, skiba po prostu, no. Zdrówko. We love you.
Kochana Reniu, życzymy Ci zdrowia i wszystkiego najlepszego.
I tak dalej, i tak dalej. Reniu, z okazji Twoich urodzin życzę Ci przede wszystkim dużo zdrowia. Życzę Ci również dużo miłości, wspaniałych ludzi wokół siebie, pogody ducha i dużo wytrwałości w dążeniu do swoich celów. Wszystkiego dobrego, Reniu. sto lat.
Reniu, wszystkiego najlepszego. sto lat, zdrówka.
Kochana Pani Reniu, chciałabym Pani życzyć dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo szaleństwa i spełnienia najskrytszych marzeń.
Cześć Reniu, najserdeczniejsze życzenia urodzinowe i przede wszystkim szczęścia i otaczaj się ludźmi, którzy będą Cię nim obdarzać. Ciao, ciao, auguri!
Reniaczku kochany, sto lat!
Reniaczku kochany, najserdeczniejsze życzenia dla Ciebie. Nie jestem sam, bo za mną...
Cześć, to znowu ja.
Nie jestem sam.
I życzę Ci jeszcze raz dużo e, pozytywnej energii przede wszystkim. Pamiętaj, żebyś się po prostu tutaj, wiesz, o co chodzi.
Cicho tam.